Mamo, no nie złość się już. No co ty, przecież ja się nie złoszczę. No właśnie, jesteś taka spokojna? No, ja naprawdę nie chciałam. No już przeprosiłaś, jest okej. Błagam, daj mi chociaż szlaban, męczysz mnie od początku roku. Wszystko jest dobrze.
Masz przerąbane.
Oddam ci telefon, zabierz mi go do jutra chociaż. A, zamówiłam ci dżinsy, te, które chciałaś. To jest jakaś tortura, nie zniosę tego!
Kobieta to jest strasznie ciężka istota.
O co ci chodzi?
Tak tylko mówię. Brak reakcji to jest czasami najcięższa forma kary.
Połowa domu do remontu. Dobrze, że twoja matka zdążyła wyjechać, bo bym słuchała latami, jak nie potrafi dzieci wychować. One mają takie poronione pomysły po tobie. Jak można było odpalić petardy w łazience we własnym domu? Ona powinna mieć szlaban do końca roku. Kolejnego! Do Sylwestra! Razem z tym poronionym Antkiem!
O, a to jest wyczekiwana reakcja.
Dzięki, tato. Szlaban! Kocham cię.
Baby są jakieś.
Baby to są w nosie.
O, ja bym uważał, synu.
Przepraszam.
Jemy coś? Naleśniki zrobię.
Witaj normalności 2025.